Tak, słucham.
Dzień dobry, pani Maciej Bielawski, Gazeta. Chciałem panią poprosić o jakiś komentarz na temat aktualnej sytuacji, ponieważ byłem na Podlasiu pod koniec sierpnia, oczywistych nie mam przyjechać.
Dzień dobry.
Także czy pani zechciałaby jakąś opinię swoją wyrazić na temat sytuacji, jak to się może rozwinąć, jakie są nastroje, co ludzie po prostu czują, położy.
Ja osobiście sądzę, wiele osób z mojego otoczenia również, że to się nie skończy szybko i to się nie skończy dobrze. Właściwie każdy dzień przynosi coraz gorsze informacje. W tej chwili powszechnie, jak gdyby takie powszechne nastroje, emocje, to jest strach.
Jasne.
Ja osobiście boję się eskalacji tej sytuacji militarnej. Wiem, że pojawiają się grupki paramilitarne, które nie są w żaden sposób powstrzymywane przez służby mundurowe, co sugeruje, że działają z nimi w porozumieniu.
Ale przepraszam, to są grupy działające po naszej stronie polskiej według pani, tak?
Tak, tak, oczywiście. No przecież to, co się dzieje po tamtej stronie, no to wiemy głównie z mediów.
Tak.
I też, jeżeli ktoś to śledzi, to z doniesień uchodźców, którzy publikują filmy po tamtej stronie granicy.
Jasne.
Ja mówię o tym, co się dzieje tutaj.
Tak, oczywiście. Tak po prostu chciałem się upewnić. Mhm. Słucham panią.
Tak. Ludzie się polaryzują.
Na pewno.
Część osób niesie pomoc ludziom z lasu, tym, którzy przechodzą. I są to osoby coraz bardziej zagrożone właśnie przez jakieś dziwne formacje paramilitarne, które na przykład są po cywilnemu, ale mają broń. Wiem, że pod Hajnówką chyba wczoraj czy przedwczoraj została zaatakowana trójka uchodźców łomami metalowymi, została okradziona, pobita ciężko. I nie jestem tym zaskoczona, ponieważ wśród moich znajomych, którzy udzielają pomocy, krążą pogłoski o różnych właśnie paramilitarnych grupach z zasłoniętymi twarzami, o Polakach. Więc to jest przerażające. Był czas, że w okolicy Krynek było dużo mniej uchodźców, dlatego że granica została uszczelniona, ale to się zmienia bardzo dynamicznie.
Tak.
W tej chwili ta granica została rozszczelniona ponownie. Przedwczoraj duża grupa uchodźców została złapana w mieście wczesnym rankiem, wywieziona dwoma, około 60 osób, została wywieziona dwoma autokarami, nie wiemy dokąd.
O! Rozumiem.
Z tego, co ja usłyszałam, bo ja mieszkam niedaleko ulicy Grodzieńskiej,
Tak.
i dzisiaj w nocy koło północy znowu kogoś złapano. To było słychać z podwórza. Więc nastroje są makabryczne.
Chciałem zapytać, czy Państwo na przykład wierzą w jakieś takie rozsiewane strachy z białoruskiej strony, że oni tam niby będą dawali broń tym uchodźcom, czy to jest po prostu głupia propaganda ze wschodu, żeby tutaj wystraszyć ludzi, czy sprowokować wojsko nasze, czy uważa Pani, że to są tylko jakieś tam spekulacje, czy coś może być w tym?
Wie pan, trudno powiedzieć, trudno odpowiadać za prowokację, jaką formę przyjąć mogą prowokacje strony politycznej, z którą nie ma żadnego porozumienia i nie ma żadnych kontaktów dyplomatycznych. Ja nie jestem żadnym spin doktorem, żeby na ten temat się wypowiadać. Ja tylko mogę powiedzieć zdroworozsądkowo, że jeżeli się trzyma ludzi w makabrycznych warunkach wystarczająco długo, to nastroje wśród tych ludzi będą się radykalizować. Bardzo nie sądzę, żeby strona białoruska rozdawała komukolwiek broń, bo po co?
Tak.
Taka osoba byłaby siłą rzeczy znacznie bardziej narażona po stronie polskiej. No bo co, ostrzeliwać się będzie? No przecież to głupota, tak. A czy nie znajdą się jakieś pojedyncze osoby głupie, które by tę broń wzięły, czy wręcz nie będą miały wyboru? Tego nie wiem. Ja bym się tych osób nie obawiała, bo ta broń jest po nic, tak?
Rozumiem. Mhm.
To najwyżej się potem znajdzie gdzieś w krzakach tutaj. Jeżeli będą ją musieli przenieść, no to przeniosą i porzucą, no bo co? Nie sądzę, żeby tutaj była... Ja się boję radykalizacji naszych służb, które no jeżeli się dopuszcza tego typu bojówki, to już świadczy o bardzo dużym rozprzężeniu i o tym, że nad tym mało kto panuje. To mnie martwi.
Rozumiem.